Challenge.
Time.
Nie chcę space! Nie chcę space! Space not, not here, not in this game. Nie chcę space. Nie! Nie, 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 nie.
So much space. Need to see it all.
Okej. Nie! Nie, okej, dobra, ale... No, stan zepsuty. Zepsuty Eleven jest zepsuty. <laughs> Świetnie po prostu. Normalnie żart twojego życia. <laughs> Suchar. Nie, no czemu? Ja to ma dobrze, wszystko jest w porządku. Tak, tak, tak. Tak, nie! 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 Tego drugiego mamy przeskoczyć tam daleko, okej. Takie buty. <laughs> Kozaki. Gumiaki. Co ja bredzę? Co ja bredzę? Pojęcia, jak to teraz kusi. Chocolate! Zobaczymy, co by się stało, gdybyśmy nie zebrali nic. To wrednie niewychowany dzieciak. Wredny dzieciuch. Niedobre dziecko. Chmurko, czemu mnie ciągle zabijasz? Chmurko, co ja ci zrobiłem? Chmurko! Czemu? Nie, znowu mnie chmurka zabija. Chmurko, czemu? Bo tak! Patałachu! Nie jestem patałachem, a czym ty jesteś? Człowiekiem. Zaśpiewaj.
Drop it.
Najmocniej przepraszam. Ta cytryna ma chyba złe właściwości dla mojego żołądka. A z mnie rozniesie! Próbuję przestać przeklinać. Kurwa, wróciłem! Kurwa! Bo on mnie wypierdala.
Baby, it's Rebel!
Space. O tak, kurwa. Kurwa, serio! Kurwa! Kurwa, znowu crash, ja pierdolę! Son of a bitch! Wy osrane pizdy!
No one has ever done that!
Jeden z widzów robił dla mnie przeróbkę tego. Super Eleven Bros. Było też Super Serek Bros. Aha! Ten kwas.
Aaaa! Koniec z piciem cytrynowej iced tea! Koniec, koniec. Fuck. Nie! Jakby lepiej. Nie. Jest niedobrze. To nie ja się wydurniam, to on aż tak trzepie. I nieważnie zbierał na wymioty. Ale tutaj to jest niekontrolowane. To jest takie no control, że ja pies w dole. <laughs> Rozumiecie, o co chodzi. Żygnę.
Bardzo niesprzyjająca mi sytuacja. Ponieważ nie wiem, co tutaj zrobić!
Czemu? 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 Pierdzielę tą grę.
Koniec.